<laughs> Teraz to działa.
Jestem rośliną.
Nie wierzę w to.
Nie.
<laughs> Ile ty mu dałeś?
siedemdziesiąt sześć w trzech, no.
Idzie. Nie, idę do domu. Idę do domu, kurwa!
Co są?
Dżihadzista! Gdzie on jest?
No zeszedł już do doma.
Na schodach, ja pierdolę.
<laughs>
Gdzie się wyjebałeś, Kajtek?
Pod drewnem, ale czemu ty pobiegłeś do konekta, jak bomba trzymał mida, no?
Bo kurwa dostał smoka na przejazd, no.
Ale jak słyszysz, to ci mówię, że podchodzą te A, no. To weź mizerki coś, no.
Strzeliłem, kurwa.
Proszę.
Nie, nie wytrzymam z tobą, kurwa, Kajetan, no.
Kurwa, no jak ze mną, kurwa, nie wytrzymasz?
Nie wytrzymam z tobą!
No człowieku, no.
Ja w konekcie jestem i dostaję wtedy dopiero info, no.
No ale to ja ci, kurwa, mam sam zrobić na z kilku stron, na pod drewnem, no kurwa.
No właśnie, pod drewnem i tu jest słowo klucz. Co ty robisz pod drewnem?
No kurwa, no nie, no pod drewnem, no robię kurwa pod drewnem,
Głowa mnie boli, głowa mnie boli, uspokójcie się,
No mnie też boli, no.
że pierwszy raz, pierwszy raz jestem kurwa w tym meczu pod drewnem, no o chuj ci chodzi teraz kurwa, no.
głowa mnie boli.
Jak bardzo dobrze wiesz, gdzie ja kurwa gram, to ty spierdalasz do tego konekta, no. Niech bomba ci patrzy kurwa coś innego i tyle, no.
No ale... Jakbym, jakbym ja nie grał w konektorze cały czas praktycznie, no co ty pierdolisz teraz, no.
Kurwa, do Wenta C T był.
W N T T. Chyba.
La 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 la. Idealnie, dziesięć punktów.
Kurwa! Ten, ten zasrany pachołek strzeliłem!
Ble.
Ble!
Ble.
A jak on zdążył za mną?
Nie zabiłeś go! Go w ogóle nie zabiłeś.
Boże, no jak kurwa gówno.
Ale...
No kurwa! W chuja ze mną gra! Oła, no kurwa, no!
No, jedenaście H P. Nie.
Co kurwa? Nie, nie, to się nie...
<laughs> O nie, z bloka mi dał.
No i leży.
Ej, ale coś...
Za. Oj!
Oj.
O kurwa.
O, do prawej.
Raz trochę poobijany.
Oj! Nad główką! Nie!
Trochę poobijany raczej tam jest.
Do prawej.
Na buście jest. Bus leży. Je... Ała!
A tam co ty robisz?
O, żebym zajebał dwa sale.
Idzie.
O kurwa.
Nie słyszycie.
Ale widzi. Ale ci wyjebał.
Ja go z
O
Oj!
dostałem przez ścianę.
kurwa, mać, entry fragger.
Ja przynajmniej kurwa zabijam punkt do przodu.
Oj, Adam, Adam, Adam.
Czekaj, Adaś ma problemy.
Oj, a wupkę wziął tu ziomek.
Za chwilę.
Dobra, wypierdalaj kurwa.
O, B jest.
O, jeden B jest. Ojej, siema!
Co tu się dzieje? Z B ostatni.
Musiałem to zapisać.
Under nic.
No dobra.
To kurwa? Ruina.
Ja pierdolę.
Za tobą, za
Tobą!
Ty głuchy, ej, słuchawki se kup. Słuchawki se kup, kurwa.
Brawo!
Ja pierdolę.
Gdzie ona jest?
Do dołu! Ty jesteś upośledzony, przysięgam.
Słuchawki se kup.
Przegrał.
Przegrał.
No, ja miałem lepiej, no. Nie mogłem.
Bo miało iść do. Mocne, mocne dośrodkowanie.
Na czas, na czas to było! Nie wytrzymie, kurwa, popierdoli mnie.
Bo to mnie podałeś, to dlatego.
Co kurwa podać? O, Da, to...
Janek!
Weź tylko proszę, podaj, proszę.
Podaj. Dobrze, podam.
A, no to nieźle, kurwa. Ty.
Pa jak to chodzi? Te podania. I poprzeczka klasyczna.
I gol. Opa! O nie!
Spalony, da, spalony, spalony, dobra, spalony.
I kurwa, pojebane.
Nie no, gejny masz pojebane, jakbyś się hardało, to na ludzie byś bił.
No jakby się pocił i się kurwa...
Widzę.
Ale jak, kurwa, no!
Dobra, graj,
Rogalem trzeba wszystko, rogalem.
Bohem!
Nic nie klikało! Paragraf sędzia zna.
Jaki kurwa paragraf? Czemu mi do muru stanęło? Karny dali! Co jest, kurwa? Co to?
Ja pierdolę. Gość ma nick Hi, I'm Vlad.
Ojebany! Ja biegnę od razu na bramkarza.
Janeczek!
Kurwa!
Janeczek!
Myślałem, że ja to wziąłem!
Janeczek!
What an incredible finish! What a beautiful piece of art! Amazing goal! Awesome save, but opponent still round. And that's the final whistle, and that brings this to a close.
To było podsumowanie tego meczu.
What an incredible... What can they do with this one?
Długą dało. Ja pierdolę.
Ja pierdolę. Dobra.
They've just decided to use the bodies now, huh?
Imir, kurwa. O Boże, Imir, kurwa, kaleko. O Boże.
Well, there you have it. They've been awarded a second yellow, and with that, they'll be...
Imir, łap.
That free kick puts the ball back in play.
O kurwa, co jest?
Oh, look out!
Widzę, Imir, że idziesz, idziesz w ślady starego, widzę, Imir.
Counter looks good here.
Co zrobiłeś Imirowi?
Strong tackle there. Ball in a dangerous spot.
Czemu mi się za... Czemu mi się, kurwa, postać za głowę łapie, jak ja piłkę mam przy sobie?
Oh, they just lost possession right before goal. Oh, and there's the whistle.
I chuj, ty dostajesz niebieską, kurwa, co jest?
No yellow this time. You know what you're getting, right?
Daj mi odpocząć, kurwa.
That's blue. That interesting. They're starting to move up. Lipiga. It's off the target.
Ja pierdolę.
How they missed that. Three, two, one. Ahí va la pelota, vámonos. And that's a goal kick. Well, what a match we're having. All righty, let's go. Let's get it back underway.
O! Bo mi kurwa zabrał.
A bit of room out wide. Good cross played in deep.
Gol. Ja pierdolę.
Czekaj, nie spodobała mi się jeszcze raz, dawaj.
And played in towards a myriad of options.
Ja.
Kurwa!
Oh, and how they missed that?
Ja.
What a...
Co? Nie, nie było chyba. Ja tam używałem jej. Za... Zaraz tam...
Oh, and it's in. It's in. That's unfortunate. It's going to go down as an own goal.
Co jest?
They'll be kicking themselves after this one.
Ej, kurwa, on bramkę życia zajebał, ty.
It's just going
Aha,
Bo się
crazy. The
no jo.
przewidział.
stands are shaking.
Brawo.
Time for a throw-in.
Zajebał Jugosławię, że jakby była.
Possession. Beautiful ball to split the defense. Great save, but the ball comes back out.
Oj.
And there goes trouble. Oh, but it still could be. Goal!
A, bo on był za
Zajebiście, Adam.
Right, the ball's cleared.
boiskiem. On był za boiskiem.
Wonderful move to beat the defender. Winning the ball back well.
Co wy kurwa?
Great imagination to see that running behind.
O Boże!
That's a bad tackle.
O Boże!
Nothing more, though. No complaining here. No crying about that one.
Graj tu do mnie.
Free kick.
O Boże, to...
Straightforward. No signs about what they just did. And it's way over. Not
Kurwa. Bochen umiera nam.
Nie mogę.
Nie mogę.
Mogę się napić,
Okej. Opla.
O kur...
Kurwa.
No.
Trzymam słupek.
Jest. Czemu on idzie tam? Co on robi? Kurwa, kapuc. Kurwa, debilu.
Trzymam słupek.
Dobra, niech on...
O kurwa.
Andrews do.
Bratku.
That's an opportunity here. Look at that goal! Goal!
Gdzie jest bomba?
Jestem. Ej.
Poczekaj. Co tu się odjebało? Czemu ja tu jestem?
Ty, czemu ja jestem...
Ja też tak.
<laughs> Co tu się...
Czemu ja jestem po prawej stronie, jak ja wdałem sobie lewą? Kto jest tym żółtym?
Ja jestem żółty.
Ej, kurwa, jak steruję młodym Sadikiem! I czemu jestem młodym Sadikiem?
A, y, nie, czy ja pomarańczowym jestem.
Młodego wywaliło. Co?
Jest Adamem!
Czekaj, co jest?
Jest Adamem!
Ko ko Ej, kogo nie ma?
<laughs>
Ja jestem młodym Sadikiem.
No czekaj, raz, dwa, trzy, cztery.
Kogo nie ma? Kto nie gra?
Adama nie ma.
Ale gramy, dobra! Teraz ty, strzelaj!
Oh, and that ball is in the back of the net.
Przez chwilę nie strzelałem.
Kurwa, Adam.
Uuu.
Nie!
No nie, no!
Jest!
Jest!
Greedy! Rób greedy!
Mamy to.
Taken. They've won it, and that's a dangerous spot. Oh, and that ball is in the back of the net. You can see.
Jaki gol!
Three, two, one. Y nos ponemos las pilas. You can't go like that. You cannot be serious.
Szybko, szybko.
It's going to be for the corner kick.
Adam wie, co robić.
And they fire it. It's a
Wow!
Taki!
goal from...
Taki! Jezus.
That's a menacing looking pass.
Jeden nie żyje już. O, drugi też.
Breaking up the play with that heavy challenge. It has to.
Jeszcze przywilej!
It's in goal!
Kurwa, jeszcze przywilej!
Good. The play goes the other way now.
Daj szybko. Czasu mało.
It could be. Oh, wow,
Dobrze, jeszcze jedna. Co jest?
Wow!
goal!
Co jest?
Goal!
Put your head on my shoulder.
Sorry. A!
Gol!
Gol!
Nie!
Gol, tak, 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 tak.
Gol!
Ja pierdolę! Odchodzę.
Zapisz to.
Odchodzę.
Na chorągiew ci miałem wyjść? Czy co, kurwa, bo nie rozumiem.
Patrz jakie...
Nie! Nie wytrzymam!
Brawo! Piątkę wbiegam, a ty mi na szesnastkę dajesz.
Kurwa, ale nie... O.
E.
O. Oddał piłę aż.
Przyjęcie.
Przyjmij, kurwa.
Py.
To jest kurwa niemożliwe. No dobra, idzie.
Dobra. Nie wiem, gdzie idzie. Ja biegnę do przodu.
Ty.
Nie wiem, czy to smak whisky, czy cipki.
A, Adam, brawo.
O!
On. Nie wyskoczył mi.
Odemknij.
Co jest?
Pa, co się dzieje?
Ty.
Dobrze, posłuchał się. Plus pięć.
Chciałem się... O.
O. O.
<laughs> Musiałem, musiałem. Nie wytrzymałbym jak... Gdzie to kurwa podało? Ale dobra, zajeb, zajeb.
Zajebie.
Nie no kurwa, ale bomba, gola musisz strzelić.
Dobra, weź Janek, wypierdalaj ze składu, bo mi kurwa gdzieś poprzeczki dał, ty kurwo. Pa, a Janek zajebie.
<laughs> Coś kurwa mówiłem.
Piękny jest. Aha.
They got it back in a decent position. Oh, they got a great chance against the keeper.
No, powiedz, że masz to nagrane. Ja mam prośbę. Chory człowiek ma do ciebie prośbę.
Spierdalaj, zdychaj, kurwa, na raka.
W bramkę.
Kurwa, ten...
Trener.
No i nie, no i wziął, zaraz zabrał.
Pięknie, bo żartowałem.
Ale ten Jack jest pojebany, kurwa, ty.
Tragedia, bohet.
Zajebiście, bo zajebiście, bo ten tak kurwa.
Tragedia.
To już nie trzeba statystyk do tego.
O kurwa, Monte.
Adamici.
Ja pierdolę, to jest najstraszniejszy strzał,
O kurwa, no.
Spokój.
kurwa, nie?
Mówisz mu spokój. Dobrze.
Więc no kurwa mecz...
A my go na żywo, Boba, będziemy widzieć, no. A ja dalej będę krzyczał Bartosz Kapustka. Ale cisza, cisza!
O! <laughs> Dawaj wrzutkę, dawaj wrzutkę.
And play it right into the box.
No mówiłem, kurwa.
Ale leciała tam już bańka.
Great bit of defensive work. And they're one-on-one with the keeper. Strong but fair tackle nonetheless.
Rozjebali w obronie.
Wait up, there's still a chance.
O! Lep... <laughs> Nie!
And a miss. We knew a shot was coming, but
Pierdolę, bałem się, że to bramka będzie.
Wejdziesz w środek bombanie na mojej pozycji, biegasz.
Ja zbiegam, bo tam są ludzie, kurwa.
Czekaj, karny jest.
Karny.
No Mbappé.
Kurwa. No jak ja wolny jestem. O Jezus.
O nie.
<laughs> Wyjebanie. Nie. Ale tam bolrole.
Pierwszy raz.
Bo bronił ziomek.
Wkręcaj.
Robię to.
Ja pierdolę. Patrz!
Klikłem i strzela i strzeliła to! Walcz! Ta jest! Powalczył!
Ja pierdolę.
Dobiegniesz chyba. Dobiegniesz. O! <laughs> No i zajebiście.
A M D ci wykurwiło.
No. To wychodzi.
Czek-
Kurwa, ale mi Adama ścięło. Windows Shift B. Control Windows Shift B. Co to robi?
Ja pierdolę.
<laughs> Pompki robi. <laughs> Weź to ktoś nagra.